No siemanko. A to już wiadomości e, wiadomości ze wsi mm, <laughs> i ze świata. Dawno mnie nie było, ale co poradzić, jak e, no zbyt wiele się nie działo. Mamy koniec sezonu pszczelego, przynajmniej u mnie. E, z tymi moimi trzema ulikami to wiecie, było jak było, ale o tym później. No ale za to w królików mi się trochę na, namnożyło. Jeden miot skórek już rośnie w siłę. Zobaczcie. No. Oj, tam, ojejku, jest ich jeszcze więcej niż poprzednio, bo tam w tej dziurze e, też siedzą, a tu jest jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, osiem. Osiem. W poprzednim miocie było e, było sześć. No to co? Samica to samica, nie? Dobra.
Suka.
Suka, suka.
Jaki to wyżeł?
Wyżeł, no. Węgierski.
Musi go wysterylizować, nie?
To, a, to się panienku nie, nie przejmować, to, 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 to daleko nie pójdzie. Co najwyżej.
Powiedz mamie, że się kiedyś zgłosiła, jakiś tam buty miała, a jeszcze kurwa piątka twojego brata wziął.
No pewnie. Wyżeł, wyżeł.
Mimo kurwa czasu kosiłem, a już dwa rany jest kurwa kosiłem Bielsko, no u Sapiński. Ty Janusz fajne byczki kupił, dzwonek. Piękne kurwa.
No. Całkiem.
Ile ich czego?
A chyba z siedem albo więcej.
Zaraz mi się...
Ale te się dwa ustawiły dupą. <laughs>
Piękne. Ja zaraz przyjął z Michałem, nawet nie wiedział, że Michał robił w kamieniomie.
Robi w kamieniołomie.
I teraz mnie przywiózł na samym miejscu. Ja z Danielem, bo Daniel, Daniel mi kosiarka wysiadła, jeł do Michalka, z Danielem że siadł i zacząłem do kosiarki.
No.
A piękne pycki.
Po, panie Janku, e, pa, Jasiu, no, po, ten.
No nie Jasiu, nie, nie. Przyniosę mamie dziurawca, nie wiem czy nazbierała, bo zawsze mama twoja dziurawiec kurwa.
No, przynieś, przynieś, pewnie.
Przyniosę i...
O, a co tam w jamie się dzieje? Ja tu po, po, pokażę.
Raz dobrze, raz chujowo, raz się powadziłem się, bo też jak szwagrowi napierdolił, dostał po łebie, kurwa.
P, panie Janku, y, tam ten, pokażę. To, tam mieszka, pa, tam mieszka pan Janek w tej chałupce.
To widać?
O, tam.
Daleko to widać?
A, tak, tak, coś tam widać chyba.
Mnie nie kamera, idę.
<laughs> I, nie, to tam.
I taka kamera będzie ile kosztowała? Kurwa z pięćset,
A, to aparat, aparat jest.
sześć stówek osiemset.
A, i coś trochę więcej. A, aparat jest, ale to się ten. To się, panie Janku, nic nie dzieje.
A ty Jasiu, nie?
Będzie, będzie, Jasiu, będzie, będziesz, będziesz sławny, ludzie są ciekawi, co się dzieje, bo ja mam kanał o pszczołach na internecie.
Tak?
Te pszczoły kręcę tu, ule mam, no.
Ale wiem, że to twoje to. To słuchaj, a ja też kurwa agrobiznes.
No.
Pizdów w Polsce poszło pszczół, bo nawozą skurwysyny nie opryskują w południe, nie wolno.
Nie wolno.
To pizdu kurwa, agrobiznes to no, no, non stop oglądam.
No to, to.
Nie wiem jakie to województwie było, ale poszło pszczół w pizdu.
A to nasze też pokazują często, no nie? W tym gdzieś tu tereny. Ale lipę mamy ładną, nie?
Lipcowy miód. To i, ile masz roi?
<laughs> Li, o, to, to.
No nie wiem, że twoje. Ile masz? osiem, dziewięć?
No, tam będzie chyba, sie, tam będzie osiem, osiem.
I kto się tym zajmuje? Ty, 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 ty z ojcem.
Nie, no gdzież tam, tata to się boi. Sam to, sam przy tym gonie.
Ja też by, ja, ja bym się pszczół też bał, kurwa. No robię się, że...
No, no nie no, nie, nie bać się nie można, bo to jednak dzikie, dzikie. <laughs> No.
Ja miał kumpla, o rok starszy ode mnie, już nie żyje, jego ojciec pierwszą piłą w lesie, le, robił w lesie w Radziowak.
No. No.
On miał chyba ze dwadzieścia uli, za te sta, takie były stare drzewiane ule.
O. Tak nas widać tu. O. Stare drzewiane, to te też są drzewiane stare tam.
Kurwa ma. Ale też są z nowych. Kurwa, fajnie to widać się opija.
No. To, to się, to, to, to się ten. To wszystko jest, jakby to powiedzieć, nie, życie, nie? Nic tu nie... nie...
To ile? Dwa razy wybiorę miód, nie?
A no, w, w tym roku miałem słabo, bo właśnie idę tam zdać relację. Miałem trzy...
Pa, ciągnik jedzie, kto to Paweł?
No, no.
A, Paweł, Paweł zbiera się. Ja, ja, ja.
Tam.
Jasiu.
Który Paweł?
Jasiu Pawełek zbiera, bo on... Bo Daniel pojechał, to nie jest Daniel. Daniel pojechał do Michalika. No Jasiu Paweł, no, no, kosili wcześniej. Tu Monako, a nie, to zaś kurwa chuj to do gościa.
To jeszcze kawałek jest do domu, a to szybko się przejdzie przez pola.
Temu, kurwa, piwka. To się trochę spieszył, pierdolę.
Kurde.
Jeszcze mnie Weronka wkurwiła dzisiaj do nas, jak psy, kurwa.
Tak to jest. Dobra, my...
Pozdrów tam mamę, że no...
No, dziękuję. Chodź, Madi.
No rok będzie miała już. Chodź, chodź. No, taka suczka. Aha, chyba tak. No to chodź, Madi. No to chcąc, nie chcąc, <laughs> nie wiem, no, poznaliście pana Janka. Czy Janka, no. Eee, I ten. Eee, Janek, pan Janek, Janek, głupio mi tak mówić Janek, no ale niech będzie. Janek mieszka tam, tam, wam pokażę. Tam mieszka, o, w tym domu tam. Tam. Jak już wcześniej, jak już wcześniej pokazałem, to mieszka w tamtym domu. Czemu jestem taki czerwony? Bo coś tam ćwiczyłem, no i, i tego. E, dzisiaj nie wiem, czy będę dzisiaj karmił, może jutro. E, tak jak wspomniałem, pan Janek pytał, tak rzucał tematami prawie jak ja, prawie, prawie, na lewo i prawo. E, e, no i co się stało? Miałem, miałem trzy ule, tak jak wam poprzednio mówiłem, że, że jed, jed, wyszły, wyszły trzy ule, czy dwa ule. E, w jednym matka na lipę poszła w cichą wymianę, w drugim drugi się wyroił. Te, z tych dwóch miały być, miał być miód taki i taki, było trochę tego pierwszego lipowego w ogóle nie było. A co było, to pszczoły sobie zjadły. E, ale z takim e, fajnym zbiegiem, nie no źle mówię, nawet nie zbiegiem okoliczności. Madi! Madi, chodź tu! Kurde, myślałem, że mi pies uciekł, bo ona tak biega, biega. Może tak, będzie, będzie trochę lepszy, lepszy widok na, na góry i tak dalej. I tak się trafiło, że, że po prostu chciałem sobie skądś załatwić jakiś ul, czy tam dwa, czy rodziny, czy odkłady, a przyjechałem z, od mojego drogiego znajomego z pięcioma rodzinami. Dostałem, tak, no. E, <laughs> za co jestem bardzo wdzięczny, jak tylko pszczoły w przyszłym roku obrodzą, no to, no to ten. Na pewno się odwdzięczę, a nie tylko, a nie tylko, nie tylko miodem. Może, może i wcześniej coś, coś się uda jeszcze e, przykombinować. Może jakiegoś królika ubiję albo dwa, jakieś mięso, nie? Może jakieś prosie zabijemy i będą, będą kichy. Nie wiem, coś wymyślę. <laughs> No. E, i ten.
E, I tak się składa, że mam tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem rodzin. Jedną mam u Oli mojej. E, także jak, jak to mi teraz przezimuje, a trochę, trochę bardziej staram się o to zadbać, e, żeby, żeby teraz do końca sierpnia podkarmiać rozwojowo e, małymi dawkami te ule i Madi! E, a później do dwudziestego, żeby zakarmić full, e, żeby do dwudziestego zakarmić e, na full te wszystkie rodziny. Jeszcze zakwasimy co po niektóre, bo w tym roku będziemy starali się kwasem coś podziałać i niektóre już są po kwasie i mam nadzieję, że, że będzie dobrze. Ale oprócz tego zakarmienia muszę jeszcze oczywiście za jakiś czas e, no, odsunąć jakieś takie ramki nieodbudowane, zwęzić te gniazda jeszcze przed takim głównym zakarmieniem i, i to będzie tyle u mnie. E, e, więc się dzieje. E, nie przeraźcie się, moja pasieka, moje gospodarstwo pasieczne, e, które znajduje się tutaj. A, już jest trochę ciemno, jest po dwudziestej, ale to i lepiej na karmienie, na dokarmianie. Jestem w ogrodzie na innej działce, gdzie mam ule, moją rodzinę w jednym z tych uli. Tak, jedzonko tutaj. Fajny odkładzik, fajna rodzinka. Ostatnio dostałem, do, dołożyłem dwie węzy, dołożyłem też, e, dołożyłem też oprócz węzy e, trochę suszu. I co wam powiem? Co wam powiem, to wam powiem. E, takie mam sobie podkarmiaczki powałkowe. One nie robią za powałkę, one są na powałce. E, miałem już kilka rodzajów tych, tych podkarmiaczek. Nie powiem, że są najlepsze, bo nie są. Drewniane, toporne, z takimi dekielkami. Wiecie, gruba deska, nie wiadomo po co. Nie wiadomo, czy to nie zgnije, czy coś się z tym będzie działo, jak będzie wilgoć, ale mnie się podobają. Tutaj sobie lejemy pokarm. Tam mają taki, czuć ciepło. Tam mają taki wręg, pszczółki tam schodzą. O, tutaj. Widzicie? Pszczółki. I one sobie tutaj jak wleję pobierają pokarm. E, Nie wiem, pokazałbym wam rodzinkę, chociaż jestem spocony po treningu. Kurczę, podnosić to wszystko to, to nie wiem, czy jest jakiś sens. Może innym razem, jak będę jeszcze, jak będę jeszcze rodziny zacieśniał i zalewał w ogóle pokarmem. Także myślę, że tylko im wlejemy. No i ładny ogródeczek. Są śliwki, są warzywa, jagody, owoce, wszystko jest. Piękny zachód słońca. Mm, sobie otworzymy szampana. Chociaż może wam pokażę trochę, jak to wygląda. Pszczoły jest dużo. Ładne pszczoły. Ok. Zamykamy. Bardzo spokojna rodzinka. Nie wiem, czy, czy miałem coś takiego, żeby to naprawdę bardzo łagodny. To jest chyba buckfast. Mhm. Robimy tak. I powoli lejemy. Ja im wlewam syrop około pół litra. Czasem więcej, czasem mniej. Rozrobione jeden do jeden. Jak mi się zrobi gęstszy, to też robię gęstszy, ale generalnie jeden do jeden. A to jest chyba czwórka, cztery albo pięć litrów tutaj wchodzi. No i fajnie. Tutaj sobie pobierają. O. Tak. Zamykamy. I gotowe. I gotowe. Hmm. Także być może jeszcze jakiś materiał będę na nagrywał. E No chciałbym nagrać jakiś materiał z, z pasieki. Może z zacieśniania gniazd albo... Ale też się zastanowię, bo w tamtym roku popełniłem błąd. Yy, za dużo grzebania na jesieni w gniazdach, za dużo yy, przekładania ramek, ten ul otwarty, ten coś tam i miałem zrabowaną pasiekę. To głównie przez te rabunki po, z dziewięciu, dziesięciu uli zostały mi trzy po, po zimie. Znaczy się, no Nie całkiem przez to, ale, ale ka- każdy ul bronił się przed rabunkami, gdzieś tam została zaburzona ta cała struktura tych pszczół i to już nie wiem. Także z tym nagrywaniem to jest tak, że nie ma co czasem pokazywać <laughs> w takim momencie, co tam w środku jest, bo, bo zostanie nam tylko filmik po, po tym i nic dobrego. Tak, tak. No dobra, to ja będę kończył i, i do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć.